Wojtek, rząd planuje wprowadzić piątkę dla zwierząt. Jest to projekt, który mocno jakby poruszył rolników. Jakie jest Twoje zdanie na temat tej szykowanej ustawy?
Cała ta ustawa to tak na dobrą sprawę dla mnie i dla każdego rolnika, który jest hodowcą, czy to trzody chlewnej, czy bydła, czy drobiu jakiegokolwiek, to jest strzał po prostu prosto w plecy. Uważam, że takie coś nie powinno mieć miejsca. To, co rząd dla nas robi, no to jest po prostu nie do pomyślenia. Ja uważam, to jest moje zdanie i myślę, że nie tylko mojej, większości hodowców, że dopuścić do takiej sytuacji, żeby jakieś instytucje mogły wejść do mnie tutaj, do gospodarstwa, do chlewni i sprawdzać stan zwierząt, w warunkach, w jakich one się znajdują, to jest po prostu niedopuszczalne. Ja nie po to korzystałem z dotacji i grodziłem posesję, zabezpieczając przed ASF-em, by teraz ktokolwiek bez mojej zgody, a nawet pod przymusem, z odpowiednimi służbami typu policja czy jakakolwiek inna straż, wejść mimo mojej woli na gospodarstwo. Ja po prostu na to nie wyrażam zgody i myślę, że nie jeden rolnik się ze mną zgodzi, jeżeli chodzi o tę kwestię.
Jakie to wprowadza zmiany do tego, co już na tą chwilę tutaj zrobiłeś?
No na pewno powiększenie kojców, tak? Zwiększenie metrażu dla danej sztuki. To nie tylko chodzi o świnki, czy krowy, czy nawet psy, koty, ale to jest cała inwestycja, którą ja poczyniłem, można powiedzieć, że bierze w łeb, tak? Bo ja jakieś pieniążki zainwestowałem i jak do tej pory było wszystko ok, bo ja spełniam wszystkie wymogi odnośnie ASF-u, odnośnie dobrostanu zwierząt, to jest wszystko w przepisach. I teraz ja mam kolejne, kolejne pieniądze wydawać na to, żeby zmieniać cały układ, bo to wtedy wszystko bierze w łeb. Cały układ chlewni trzeba zmienić. To nie tylko sam układ, tak, ale trzeba rozburzyć ścianki, trzeba przebudowę. Kto na to da pieniądze, ja się pytam. Nikt na to nie da pieniędzy, tak? Oczywiście, że nikt nie da. Rolnik musi sam. I jak my mamy żyć w takim kraju, gdzie każda, jakakolwiek hodowla jest obkładana z każdej strony obostrzeniami? No nie da się tak, nie da się tak i po prostu gotuje się we mnie, po prostu się we mnie gotuje, jak czytam to, co rząd chce nam zgotować.
Wspomniałeś też o osobach, które ewentualnie mogą kontrolować hodowlę. Te osoby niekoniecznie muszą być wykształcone w kierunku gospodarczym, nie muszą się znać na tym, w jakich warunkach trzoda chlewna powinna przebywać. Jakbyś się odniósł do tego, że te osoby mogą wejść i na posesję i po prostu no, skontrolować, zadecydować o tym, czy ty ten dobrostan możesz dalej hodować, czy nie.
To już jest w ogóle szczyt jakiejkolwiek głupoty, to już przewyższyło naprawdę maksimum. Są odpowiednie służby, instytucje od tego, tak? Inspektorat weterynaryjny, tak? Sama agencja restrukturyzacji, która może przyjść i taką kontrolę mi zrobić pod względem chociażby dobrostanu, tak? Pod względem ASF-u. Czy ja spełniam wszystkie warunki. I teraz na dobrą sprawę przychodzą ludzie, którzy nie mają zielonego pojęcia o takiej, o hodowli, czegokolwiek hodowli, i oni mogą przyjść i po prostu wydać decyzję, że jest zakaz hodowania, tak? Bo nie spodoba im się jakaś rzecz w moim gospodarstwie, tak? Ja świnie utrzymuję w jak najlepszym porządku, tak? Bo to są moje pieniążki. Ja nie pozwolę sobie na to, żeby było dużo upadków, żeby te świnki były w warunkach, gdzie nie powinny być, tak? Bo to przede wszystkim ja tracę pieniądze, tak? To nie na tym rzecz polega, żeby tracić pieniążki. A poza tym, teraz w dzisiejszych czasach, jeżeli ktoś modernizuje bądź buduje nową chlewnię, nowy budynek inwentarski, jakikolwiek by to nie był, to niekiedy są to lepsze warunki niż niektórzy mają w domu, tak? Więc te zwierzęta naprawdę nie mają źle w jakimkolwiek gospodarstwie rolnym, tak? No i teraz kolejną rzeczą jest to, ogrodziłem się, tak? Po to, by żaden dzik, żaden ASF się do mnie nie dostał, tak? A teraz ludzie, Bóg wie skąd, Bóg wie z jakiego rejonu Polski, gdzie oni przebywali, mogą od tak sobie wejść na gospodarstwo, wejść do budynku inwentarskiego i robić mi tu jakieś kontrole. Ja uważam, że to jest po prostu szczyt głupoty, jaki tylko może być. To jest tylko tak delikatnie rzecz ujmując, bo naprawdę mówię wam, że we mnie się gotuje. I nie ma takiej opcji, żebym ja kogokolwiek wpuścił tutaj na gospodarstwo. Nie ma takiej opcji. Jedynie chyba, że przyjadą gromem z czołgami, wtedy wyważą bramę i ewentualnie na posesję się dostaną. Bo ja nikogo tutaj nie chcę widzieć na gospodarstwie, żadnej instytucji, która do tego nie jest uprawniona.
Czy twoim zdaniem cała ta piątka dla zwierząt, cały projekt tej ustawy może wykoleić no, akurat tą dziedzinę rolnictwa, produkcji?
Jak najbardziej. Myślę, że gałąź hodowli w Polsce, jakiejkolwiek, już pomijając tu uboje rytualne, to wszystko pomijając, no to wszystko jest zagrożone, tak? To jest wszystko przez to, ta ustawa po prostu to będzie taki strzał w plecy. To jest moje zdanie.
Coś dodajemy?